Dobra, wejdziemy sobie teraz na, na jakiś serwer. Wejdziemy każdy na każdego. Yy, sprawdzimy, jak się będzie grał. O, Inferno. Yy, wow. Ty, dopiero co się pojawiłem, dajcie chociaż wziąć broń, panowie. Tu jest też. Brawo. Dobra. Ja pierdolę, ty. Ty no. Wow. Agatę zajebałem. Spierdalamy. Tam, tam jest, tam, o jest. Tutaj gdzieś. Tutaj lubią, lubią być i się nie myliłem. Ty, kurwa. Ale mnie w chuja zrobił. Dobra. siedem trzy. Początek dopiero, nie jest źle. Tam był. Tutaj lubią kampić. Kampić na lewo. Oj. Dobrze jest. Aj, myślałem, że dwóch załapie, ale jednak, jednak jeden. Tu jest. Brawo. Kurwa, ale... Brawo. Oj. O, ale się teraz chuja zrobiłem, no. Przyznaję. O kurwa. Jebać to. Oj, kurwa. Aj, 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 aj. Za wysoko. Ciut niżej byłoby dobrze. Ty, no myślałem, że go już nie zajebałem. Tutaj będzie nie ma. Aj, ty. Da się go zabić spokojnie.
Ty, no nie wierzę to. Brawo, brawo, kurwa na dole. Aj, aj, aj. Inferno bardzo, bardzo lubię tą mapę. Bardzo ją uwielbiałem. Jeszcze na zombie modzie jak się grało. Mm. Te kampy, te wszystkie, ale Inferno bardzo mi podpadło. Bardzo ją lubię. Na górze jest, na balkonie, ale bardzo dobrze. Gdzie kucasz? Brawo, kurwa, ale ojej. Dobra, tutaj chyba jest, biegnie, biegnie, biegnie i kurwa stój. Ty, gdzie on? A, już go zajebałem. Dawać mi tutaj. Gdzie się chowacie? Na balkonie pewnie. Ty, był tutaj. Aj, kurwa, no, no, no. Ile? dwadzieścia pięć trzynaście. Nie jest źle, nie jest źle, ale mogło być lepiej. Na balkonie jest znowu. Oni, oni bardzo lubią na tych balkonach kampić, jeszcze jak biegnie. Dobra, tutaj jest, kurwa, ale mi plecy zrobił. Nie wierzę. Dawaj, też mu zrobimy. Kurwa, zostaw mnie. Dawać full auto na niego. Pierdolił chyba. Dobra, zobaczymy, czy balkon jest. Balkon, balkon nie ma, ale kurwa tutaj. Dobra. Na tym jest. Idziemy do niego. Kurwa, nie zajebałem. Gdzie jest? Siaj, kurwa. I nie mów, że nikogo nie wiesz, nie mogę w tym, no.
Już się chwilowo zjebało. I nie idzie. To jest digla, by mnie pociągnął. Dawać. Gdzie się chowacie? Bardzo dobrze. Jeszcze. To teraz. Ty, pociągnął mnie teraz ten, no. Tutaj. Tutaj. Tutaj jest czysto. Gdzieś mnie chyba z pleców strzelali, ale chuj z nich. Balkon siadł. Hmm. Eee, aj. Tam jest jeszcze, jeszcze jeden. Dawać go, kurwa. Dobrze. Ujże full auto. Drugi, trzeci, kurwa. Ty, przynieśli mnie. Noż, kurwa, daj im chwilę, no. Zajebać. Balkon nie ma. Dobrze. Gdzie tu się napierdalają? Ty, biegnie tutaj. Tu jest. Dobra, jebać. Ile mamy? Ła. Tu gdzieś go widziałem, jest. Ale mi wyjebał. Nieźle. Kurwa Maciek, nie lubię jak oni kampią tak. Co im kurwa to znaczy tam kampić? No tutaj trzeba ich szukać, a nie kampić. To był jeden. Drugi. Tu chyba trzeci się pojawił. Nie ma, dobra. Ale chyba tu jest. Dawać go. Jest. Biegniemy za nim. Gdzieś spierdolił. Lewa pewnie. Ale mi zrobił, no. Gdzieś go słyszałem. Bardzo dobrze. Wiedziałem, że gdzieś idzie. Góra, góra! Jebać to. Ale kurwa twardo to był. Kurwa, tak mi... Tak mi spierdalała aż. Tutaj nie ma go, nie ma, nie kampi, nie kampi. Tutaj pewnie stoją. Brawo, ja. Wyjdzie drugi, jest tam. Wiedziałem, a trzeci tutaj. Pewnie teraz na mnie. Ło.
No kurwa, no. Ale nie poddajemy się. Ten go z kosy pocisnął. Kurwa z lampą, no. Ile my już mamy? Niby... Niby prowadzimy, no ale kurwa. Ula, dawać. Jeden, jeden. Ta zawsze. Przecie raz chyba Karolcia mi zajebała gościa. Kurwa ty, no nie wierzę. Jest ty. Ty jeszcze. Ty, no nie mogę. Nie mogę, nie mogę, ty, powtórka. Jeden tu. Nie wiem, czy on tu jest, spierdolił. Ale na B S jest. Ale mi plecy zrobił. Ty, no nie wierzę. Tutaj gdzieś na lewo, na lewo, na lewo. I plecy, znowu plecy. Aj, kucaka zrobił. Nie wierzę, nie no. A, tam. No ale jedziemy. Nie ma co. Ale przez te nagrywanie trochę spowalnia. Jest tutaj, ale mi wyjebał. Gdzie mi będziesz tam wchodził? Nie ma kurwa chowania się. Tam, tam jest albo tu jest. Tu nie, tu nie wiem. Wydawało się, ale tu. Tutaj na bank jest. Chwila. Tędy idzie. Nie wiem, czy balkon, ale chyba... Chyba nie. Chyba na respie jeden. Na respie chyba szedł. Z respa idzie. Gdzieś go... Gdzieś go słyszałem, ale... Nie wiem, zobaczymy na respie, czy, czy jest, ale... Jednak nie ma. Góra jest.
Na lewo. Aj kurwa, ale mi zrobił, no. Nieźle. Idziemy tu naprzeciw. Chyba że... Brawo. Brawo. Plecy. Dobra, tu jest. Kurwa, stój, panowie. Czekaj. Nie wszyscy naraz. Ty, nie zajebałem go. Ten go zajebał. Na czwartego już się nie udało. Dawać, dawać, kurwa. Ten go zajebał. Na lewo. Ty, jednak jest, ja pierdolę. siedemdziesiąt pięćdziesiąt trzy, no. Gdzie, brawo. Myślałem, że jebnę. Tu jest. Ty. Jednak. Jednak nie to, co powinno być. Kurwa, no, ja pierdolę. Dawaj tutaj. Wyjebiemy go gdzieś. Dobra. Ja już myślałem, że zginę. Chwila, chwila niepewności była, ale, ale jest okej. Było. Było, było.
Impressive.
Na respie się jebią pewnie. To tam idziemy. Kurwa ty, no nie wierzę.
Impressive.
Nie, no nie mogę, naprawdę. Kurwa, no. Oj, trochę, trochę teraz laga złapałem. Zlagowało mi. Ale no nie wierzę, takie kurwa akcje, że no masakra. Czekał.
Teraz sprawdzimy go. Tutaj był, tak, ale tak wiedziałem, że, że tutaj będzie. Sprawdzimy na lewo pewnie jest. O kurwa. Ja pierdolę, nie, no to jest moja, naprawdę niezłe. Niezłe to było. To było kurwa naprawdę zajebiste, ale no, trzeba się odkuć i poprawić swoją, swoją grę. Tam, tam chyba był, ale na respie to, to czasami zdarzają się osoby. Dobra, jedziemy od nowa. Raz. Raz. No i naraz się skończyło. Tutaj jest, tutaj jest na bank. Brawo. Jeszcze jeden. O, z dwóch. Ty wyczekał na mnie, wiedział, że podejdę. I tak samo. Dawać go tutaj. Lewa, dawać go, jest. Gdzie on jest? Dawać go, kurwa. Ja pierdolę, ty, no nie wierzę w to. Nie wierzę. Kurwa, wiedziałem, że tam będzie, ale chciałem się schować. No ale, ale zajebałem, to się liczy. Nie, nie jestem. Karolcia, Karolcia, no, no, no. Nieładnie, nieładnie, kurwa, nieładnie. Nie będę się cofał, bo wiem, że chyba tam go postawili. No właśnie. Ale już, już wiemy, że padnę. Ale masz drugi. Ten pewnie dalej siedzi w tym. Siadło. Siadło, a tego od razu. No.
Nie wiem, czy jest, nie ma. Jest. Ten padł. Sprawdzimy. Ty, no nie wierzę. No, dobrze, że się cofnął, bo bym go kurwa ganiał. Eee, tam, jebać to. Gdzie mi się tu chowasz? Ty, pandy. Nie wiem. Najgorzej jak się pojawisz, kurwa, w niewłaściwym miejscu. Nieraz tak ładnie postawią cię, że masz czysty, czysty strzał, a nieraz to pod, pod celownik kogoś. Wiem, że idzie tędy, ładnie wiedziałem. Albo nie wiedziałem. Nieraz to kurwa na farcie jej. Ra, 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 ra. Dawać mi kogoś. Tam jest, jest. Wiem, że jesteś. Halo. Nie uciekaj. Ty też nie. Ty też nie. Gdzie jest kolejny? Dobra. Zostawiamy go. Śmiesiaku, no ja pierdolę, ty. Agata, Agata to chyba nie gra. Agata druga, drugi raz. Ona nie gra, ona tylko fraguje z sobą. Ile jest? No o kurwa, sto cztery. Teraz na sto pięć jedziemy. Nie wiem, zajebałem, dobra. Aj, kur... Ile miałem, nie pokazało mi. Ale byłem najlepszy. Jeden, jeden. Wiedziałem. Wiedziałem, że tam jest.
To już, no nie, nie, nie wierzę, nie wierzę Oskarowi, nie wierzę w nią. sto osiem osiemdziesiąt, no. Szału nie ma, dupy nie urywa. Kurwa, gdzie mi uciekasz, ty, pany? Ale kurwa mnie ściągnął. Wiedziałem, wiedziałem, kurwa. Mm. Tutaj jest, jest, mam go, czy on mnie ma? Ja go mam. Dawaj! Kurwa, mogę przełączyć, ale nic się nie stało. Gramy dalej. Dobra, Hucik. Wiem, że jest tu drugi. I trzeci mnie zajebał. Tak więc nie wiadomo, którego kurwa strzelać. Tego, tego. Tutaj są, tutaj na bank. Jeden jest. Jeden jest tutaj, ale nie zajebałem go. Drugi jest tu, ale mnie zajebał. Nikogo. Jeszcze trochę, kurwa, no jak tak się postaram, to no, no, no. Może i będę gdzieś mnie kurwa napierdala. Będę najlepszy w, na tej mapie. Uciekł, uciekł mi, tak wiedziałem. Gonić dziada, gonić dziada. Jeden siadł, drugi nie. Gdzieś mnie strzela, tu mnie strzela, ale zajebał, ale jest też... Brawo, ja. I gdzieś tu jest drugi, z tego co. Właśnie, ale mi kurwa wyjebał, niezłe to było. A i kurwa kucaka zrobił. No pięć brakuje, nie, nie dużo nie brakuje do tego pierwszego miejsca, ale kurwa... Nie będę ganiał za jedną osobą. To jak teraz to zjebałem nieźle, kurwa nieźle to było. No nie wierzę, ty no. Kurwa chwilę. Nie, to to wygrała mapę, czyli już nie będę. Mam jeszcze trzy minuty może. Ale muszę się kurwa postarać. Tutaj wiem, że jest. Jest tu, tu, kurwa. Wiedziałem. Dawaj go kurwa. Gonimy dziada. Gonimy dziada, tu idzie. Dawaj go, tam mnie napierdala. Nie zdążyłem, trajna będziemy grać, ale... No sześć, no sześć. Dużo nie brakuje, no kurde, dużo nie brakuje, żeby być właśnie takimi zagraniami to na pewno daleko zajdziemy, ale mapy nie wygrałem już.
Mapa już wygrana, ale powalczyć jeszcze o te, o te pierwsze miejsce, ale wiadomo, nic to nie daje, ale zawsze jakaś tam dla siebie, dla siebie coś. Dawaj, no nie wiem, laguje, nie wiem, nie mogę coś go trafić. Nie wiem, naraz. Kurwa ty, no nie wierzę, nie mogę, no. Nie wiem, coś... Nie, no to już nie ma, nie ma szans, ale, ale teraz mi siadło, naprawdę, teraz to ta runda źle poszła. Teraz troszkę laga złapało. No, nie, niezłe, niezłe. Nie, nie ma bata, już dziesięciu, dziesięciu na pewno nie odrobię. No ośmiu. dziesięć było wcześniej. Ty, no nie wierzę, to to kurwa była masakra, to, to już... Nie wiem. Kurwa, najlepiej tutaj, tutaj jest chuj osób, tutaj kurwa naprawdę jest chuj osób. Najlepiej to właśnie być tam, gdzie ja bardzo lubię, czyli na respie siedzieć, z respa iść w stronę. Tutaj go mamy, ale uciekł, uciekł, mamy go, mamy go. Na respie. Ajajaj, nie no, brawo, brawo. Ale to nic, to nic, nic się nie stało. Ważne, że... Ważne, że to nawet drugie miejsce, chociaż tą stówę się przekroczyło, bo naprawdę tutaj grać, no wiadomo, dużo czasu się ma i tą stóweczkę na pewno na bank da się przekroczyć. Zależy jeszcze ile jest osób na serwerze. Ty! Nie wierzę, to widzieliście to, kurwa, ty, ledwością. Nieraz się tak zdarza, że że idziesz, a tu nagle obok ciebie. Już parę razy mi się tak zdarzyło, że obok mnie przesz-, przeszedł gracz. Gdzieś jest, gdzieś jest, tutaj jest, ale balkon chyba był. No kurwa, gdzie mi uciekasz? Ty, pany! Chodź tutaj! Już zajebali mi go, no. Nie wiem, nie zajebałem go, uratował mnie, ale... Ale, ale... No, sto trzydzieści, no dziesięć, no nie było dużo, nie było dużo, powiem. Zostaw mnie. No, nie było dużo. Tak więc, jak coś to do następnego.